Monika Zapotoczna, witam Państwa i zapraszam na samorządowy ring. Ze mną Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry. Witam Pana.
Witam Panią serdecznie, witam wszystkich Państwa.
Już po winobraniu, to winobranie było dość udane. Mnóstwo gości, więcej niż w poprzednim roku na pewno.
Ja myślę, że sformułowanie dość to za mało. Moim zdaniem było bardzo udane. Przyznam się, że setki, tysiące, dziesiątki tysięcy osób spoza granic Zielonej Góry i spoza granic Polski, bo ja miałem okazję spotkać i Hiszpanów, a jak już spotkałem Meksykanów na winobraniu, to byłem naprawdę zdziwiony, bo przyjechali zobaczyć nasze święto. Dziesiątki autobusów. Ja myślę, że to, co było przez nas założone, że ma być to święto ogólnopolskie, że Zielona Góra jest prawdziwą stolicą polskiego wina, ma coraz, że tak powiem, szerszy oddźwięk w skali całego kraju, stąd myślę, że powód do dumy dla nas jako mieszkańców miasta.
Właśnie marka już znana na całym świecie, tak jak Pan powiedział. W tym roku duże nastawienie na lubuskie winnice i lubuskie smaki.
Tak, no pamiętajmy o tym, że tego wina naszego jest coraz więcej, stąd moje marzenie, mam nadzieję, że się niedługo spełni, że będzie tylko nasze polskie i lokalne lubuskie wino na winobraniu, bo tak naprawdę wtedy będziemy promowali swoich producentów. Myślę, że część z nich już jest zadowolona z efektów tej promocji, bo jednak odczuwają te efekty. No, winobusy były pełne, czyli autobusy, które jeździły na winnice. Ja się naprawdę bardzo cieszę z tegorocznego winobrania. Pogoda dopisała, poza małymi wyjątkami, a imprez kulturalnych, sportowych było no, całe mnóstwo.
Czyli wszystko na tak i teraz pojawił się pomysł dwutygodniowego winobrania.
No powiem pani szczerze, że tak naprawdę pamiętajmy o tym, że ja już się spotykam również z takimi głosami, że część mieszkańców miasta mówi, że tak naprawdę to jest święto, które no oni już troszkę bokiem prawie że obchodzą, na niektóre imprezy tylko i wyłącznie, a tak to uważają, że za dużo już się dzieje, że za dużo turystów przyjeżdża, więc myślę, że dwutygodniowe winobranie to jeszcze nie, jeszcze długo, długo nie, bo to też są pieniążki.
Czy to jest realne?
Pamiętajmy o tym, że to wszystko kosztuje, to nie rozmawiamy tutaj o dziesiątkach tysięcy, a o setkach tysięcy, o milionach złotych. Nasze święto jest bardzo dobrze odbierane przez tych, którzy przyjeżdżają. Łącznie z czymś takim, że jeden z naszych gości winobraniowych, który miał okazję być przez półtora dnia, powiedział: nie, nie, słuchajcie, zarezerwujcie dla mnie 4 dni w przyszłym roku, bo ja chcę tutaj przyjechać, bo to nie zdążyłem wielu rzeczy zobaczyć. Mówi, a ja nie spodziewałem się, że to jest tak piękne i wspaniałe święto, że tak wspaniale się ludzie bawią, bo ja też rzeczywiście słyszę czasami głosy negatywne, ale to wystarczy pójść zobaczyć wieczorem na miasto setki tysięcy osób, które się bawią, świętują. Tutaj duże podziękowania dla policji, bo tych zajść niebezpiecznych było niewiele, więc policja pracowała pełną parą i w sposób taki, którego byśmy sobie chyba życzyli, że dyskretnie ich obecność była zaznaczona na winobraniu, interwencji nie było potrzeby, więc naprawdę cieszę się. Wnioski oczywiście też będziemy wyciągać, bo każdy z nas coś by zmienił w winobraniu.
Bardzo ładny był korowód, też się wszystkim podobał, więc no cóż,
Dobrze, o 2 tygodniach nie ma mowy, a co z przesunięciem na okres letni i sierpniowy jeszcze?
to już nie jest, wchodzi w rachubę, winobranie na 3 lata w przód, daty są już wyznaczone, są. No pamiętajmy o tym też, że no, także tak, oczywiście tutaj Rada Miasta podjęła taką, a nie inną decyzję, ja tej decyzji zmieniać nie mam prawa, ja się do niej oczywiście dostosuję, więc terminy zostały przeze mnie wyznaczone na 3 lata już w tej chwili w przód, a tak, żeby można było wydawać materiały reklamowe, promocyjne, aby to już, że tak powiem, tętniło swoim życiem.
Czyli pozostaje termin wrześniowy. I nadal organizacją będzie zajmował się ZOK, tak jak do tej pory.
Myślę, że tak, choć nieodgadnione są wyroki Boże i zawsze może coś się zmienić, jeżeli...
Czyli jest także możliwość, że ta koncepcja winobrania jeszcze ulegnie zmianie w przyszłych latach.
Ja myślę, że cały czas ewoluuje w różnym kierunku, więc jeżeli pojawi się jakiś nowy pomysł, to dlaczego z niego nie skorzystać? Myślę, że bardzo ładnie wyglądała koncepcja przedstawiania się poszczególnych powiatów naszego województwa koło Filharmonii. Mi się to też bardzo podobało, bo pochwalmy się w tym, co jest w województwie, również w innych miastach, w innych rejonach, co się dzieje, bo nie zawsze o tym wiemy, a dzieje się też dużo dobrego.
Pan podczas winobrania, pomimo tego, że oddał klucze, także się chwalił. Tutaj terenami inwestycyjnymi przyjechali goście z Chin. Warto było się zareklamować podczas tego winobrania?
Cóż, zawsze warto się reklamować, bo trzeba wierzyć w to, że kiedyś będzie sukces. Ja jestem przekonany, że sukces nastąpi. Bez promocji, bez reklamy nie da się tego zrobić, bez udziału w targach, bez zapraszania gości z zewnątrz. Samo się nic nie dzieje. Te czasy się już dawno, dawno skończyły, więc my cały czas walczymy, a w Polsce ta walka jest zażarta. Więc ja wierzę w to, że nasza strefa też wystartuje. Objawy ku temu pewne już są, zakłady chcą inwestować, z czego się bardzo cieszę. Jestem przekonany, że kiedyś będziemy również z tego zadowoleni.
Jaki oddźwięk był z drugiej strony?
Oczywiście to jest zawsze okres wyczekiwania, sądowania. To nie jest tak, że my jesteśmy jedyni, którzy są, że tak powiem, brani pod uwagę, więc to jest zawsze sprawdzanie, gdzie w danym momencie będzie im najwygodniej, najlepiej z różnych przyczyn, że tak powiem, te decyzje są podejmowane, czasami wręcz kuriozalnych, bo bardzo często poza pytaniami, jak wygląda działka, pytania padają na przykład, a jak tam, czy jest basen, czy jest filharmonia, a gdzie są sklepy, a gdzie moglibyśmy mieszkać, a pokażcie nam jakąś dzielnicę mieszkaniową. Tego typu pytania padają, tego typu sytuacjami się spotykamy, więc ja wierzę w to, że tak, oczywiście i cały czas zachęcać i walczyć i nie poddawać się, bo gdybyśmy się poddali, to byłoby najprostsze z rozwiązań.
Czyli odpowiadać na pytanie, czekać na decyzję, tak? W tym wypadku. Wręczone zostały także pierwsze karty tutaj. Miasto zgrało się z gminą. Karta zgranej rodziny i 50+. I tutaj mieszkańcy gminy je odebrali.
Tak, oczywiście, tak jak zapowiadaliśmy, bo wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy w trakcie kampanii przedreferendalnej, są i będą zrealizowane. Jedna z nich mówiła o tym, że od 1 września każdy mieszkaniec gminy i będzie mógł się ubiegać o kartę zarówno zgranej rodziny, jak i kartę 50+, a ja analizuję sobie wykorzystanie karty, choćby na przykład na basenie naszym na CRS-ie. W przeciągu miesiąca około 10 tysięcy osób korzysta używając karty, co powoduje, że w portfelach zielonogórzan, a teraz już tych nowych również, pozostało około 100 tysięcy złotych, więc to są realne pieniądze, które zostały. Ja się cieszę, że zielonogórzanie mogą korzystać taniej choćby z basenu, a to nie tylko basen, bo to są naprawdę Różne setki ofert, które są skierowane do tych, którzy te karty mają. No 30 tysięcy wydanych kart o czymś świadczy, no bo to wychodzi, że statystycznie prawie, że co trzeci, czwarty mieszkaniec miasta ma tą kartę w swoim portfelu, bo ta karta jest przypisana również do dzieci, bo dzieci nie mogą mieć swoich kart, więc tak naprawdę tak korzystam, warto i to nie tylko i wyłącznie z basenu, bo naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie.
Czyli bardzo dużo. Pan korzysta z tej karty i warto.
Panie mogą znaleźć taniej solarium, panowie taniej siłownię, więc coś się zawsze dla każdego znajdzie.
Na zakończenie przy basenie zostaniemy. Tutaj MOSiR zainwestował w e-usługi. Będzie wygodniej dla mieszkańców, tak?
Staramy się iść z duchem czasu i to nie tylko i wyłącznie basen, to również cały MOSiR, to również stadion przy Wrocławskiej, monitoring, nowy system identyfikacji, więc to są te rzeczy, które są niezbędne. No, czasy idą bardzo szybko do przodu, więc jak się nie dostosujemy do tego, co jest związane z tą literką S przodu, no to zostaniemy w tyle, więc tutaj projekt unijny oczywiście, bo my zawsze staramy się znaleźć środki unijne, który został zakończony w sensie
Czyli teraz internetowo będziemy mogli zamówić sobie bilet na basen, na siłownię, zamówić obiekt.
wszystkie elementy są przygotowane w tym systemie i myślę, że będziemy go jeszcze rozbudowywać, bo tak naprawdę no, większość z nas już nie wyobraża sobie życia bez różnego rodzaju spraw.
No, panu chodzą paluszki.
Tak, paluszki chodzą, bo sam też korzystam. Niektóre rzeczy sam już zamawiam w internecie, więc myślę, że nie będę tutaj odosobniony, bo większość już potrafi to zrealizować. No a cóż, młode pokolenie to chyba sobie nie wyobraża życia bez internetu.
I tutaj seniorzy nie będą mieli także problemu, bo myślę, z takim dostępem.
Myślę, że nie, seniorzy też, wbrew pozorom, tak nam się wydaje, ale oni też tam potrafią surfować po sieci.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pani serdecznie, dziękuję wszystkim państwu.
Dziękuję i do zobaczenia.